Witajcie kochani, to Meri.
I Mario. I taki mały miksik rywalizacyjny.
Ojojoj.
<laughs> Ponieważ mamy takie same zdrapeczki.
<laughs> Każdy ma te same, oczywiście, do tego rywalizacja. Jest krzyżóweczka, są linie, <laughs> taka mały miksik, super linie i Lucky 7.
Lucky.
Także co? Nie będziemy dużo mówić, tylko <laughs> drapać.
Trzeba będzie zaczynać. Zaczynamy drapać, dokładnie.
Dobra, zaczynamy. No to jest pierwszy.
No dobrze, ja sobie zacznę może od Lucky 7.
A co będzie, jak kto wygra? Jak ja wygram, to co dostanę?
A nie wiem, to nad tym pomyślimy później.
A to jest coś naprawdę drogiego.
Tak, szukam 13 i 24.
Nie tam jakiegoś pomidora, czy co?
A mam 30, 12, 23 obok, 16, 29, 11, 26, 25 oboczek i w bonusie słoneczko, czyli zdrapeczka z numerem 48 niestety nic mi nie dała.
Aha, to mam po kolei, widzę, że mamy 49.
No tak.
Zobaczymy, co przyniesie moje Lucky 7. Czy w ogóle coś przyniesie? <laughs> Czy coś wydrapiemy? Mam tak 22, które będziemy szukać i 16. I mamy co? O, 11, no. 30, wysoka, 13, 14,
No 13 to ja szukałem akurat.
29, 28, 24 i 18.
Zamienili nam. O, też szukałem.
Czyli co? Wygrana.
No jeszcze bonus możesz mieć.
A i bono! Bono, bono jest.
Ale niestety kwiatek.
To kwiatek, bonus nie dał nic. Dobra, jak nie ma, to nie ma, to widać, że nie ma.
No dobrze, zobaczymy, jak się spiszą siódemeczki.
<clears throat> No ja cały czas tą pypą.
Numerek 82. I patrzymy. O, zaczynamy siódemką.
O, no to ty już wygrywasz.
Następnie 2, szósteczka, ósemeczka, czwóreczka, dziewiątka i trójeczka.
To moje nie będzie, bo to po kolei znowuż.
A pod siódemką się kryje klasyczne 2 złote.
Jest fajnie.
No ale coś jest.
8, 1, czy to jest po kolei, czyli już Meri nie będzie miała 7. <laughs>
No, ja bym tak nie zakładał, ale...
Ja tak zakładam, no bo jak inaczej? 5, 6, 8, 3, 2, 9 i 4.
Nie 7.
No niestety, wiedziałam, że to po kolei nie będą. Zgadza się.
No dobrze. To ja się wezmę wobec tego za krzyżóweczkę. Tutaj sobie troszeczkę.
Jak ty wygrasz, to ja ci dam nowy długopis. Nagrodę.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze, mamy zdrapeczkę z numerem 19. Krzyżówki. I szukamy, rozpoczynając od literki Y. I mamy tak, galaktyka. <laughs> Co, jedno? No wesoło.
No.
Fajnie się zaczyna. Kolejne to C. Mamy jedno C, drugie C.
Nie ma.
No za dużo to tego nie rzucają. Kolejne jest O. No O chyba będzie więcej. Mamy morze, mamy Opole, mamy Volvo, mamy Bartosz, mamy tort.
Pominąłeś tort.
Ja tak trochę sobie skaczę.
<laughs> Ja tak samo robię, no.
Dobrze. Kolejna literka będzie to D. Tu mamy dno. Detektyw. Ok, starczy. Następne jest H. Czy ja gdzieś H widziałem? Tak, Haga.
Haga, haga, haga.
Ale chyba tylko tutaj było.
No.
Następne mamy N. O, mamy pierwsze słowo dno.
Jak ty to szybko wydrapał.
Mamy Nikę.
<laughs> Jest słowo.
Niecka. No trzeba polować.
Jeszcze Nikę. A masz, pokaż. A masz, dobra, bo myślałam, że
Dobrze, kolejny jest Z. Mamy muza. Czy jeszcze gdzieś Z? Ratusz.
obok też na dole.
I tu jeszcze w Bartoszu.
Mhm.
No to tyle.
Bartoszu. Nie, ma tu jeszcze.
A, może jeszcze jest.
No, nasze morze. <laughs>
No dobrze. Kolejne to M. No to tutaj też może.
No.
To już zapamiętałem, że ono tam jest.
Jest. No, teraz będziesz pamiętał.
Tak, ale M niestety wystąpiło tylko tam.
No.
Kolejne jest L. Mamy Opole, Volvo. Jedna z niewielu sytuacji, gdzie V by się przydało.
No.
Kolejne jest A. Większość lubi tą literkę, chociaż nie zawsze ona pozwala wygrać. Panika, gad, gra, ratusz, retencja, Bartosz. No dobrze. A chyba się już wyczerpały. Następnie mamy U.
Tutaj mamy muza, tu mamy już drugie słowo.
Uuu, coś czuję, że wygrasz. To ja już...
No, żeby się tylko na przeczuciach nie skończyło.
<laughs> Długopis dostaniesz.
U, dobrze.
No, wy.
Kolejne to T. W ratusz występuje w tort. Detektyw. Galaktyka. No i dosyć. Następnie mamy E. Mamy Opole. Morze, retencja. Detektyw. Nikę. No dobrze, starczy tych literek.
No.
O, mamy V, czyli jednak krzyżóweczka jest wygrana.
Jest, mówiłam, że ja teraz nie będę miała.
Są już trzy słowa. Kolejne jest J.
Ale dobrze, że jest.
Retencja, dobrze.
Ja ci dam prezent, a ja zdrapki wymienię.
Kolejne jest S.
<laughs>
Bartosz. S było chyba tylko tu. I ostatnie dwie literki. Mamy literkę I.
O.
Mamy Niecka, Nikę, Panika, Gil. I ostatnie jest W.
W.
W mamy waga, detektyw i niestety już nic więcej.
Ale dobrze, że jest.
Ale są trzy słowa. Krzyżóweczka QQQ powinna tu mieć i to by się zgadzało.
Kurczę, wygrywasz.
I wygrana.
Przecież nie możesz tak. Musisz tak zrobić, <laughs> że kobiety muszą wygrywać, a faceci przegrywa. No co ty? No to ja mam po kolei, prawda? Bo ja mam teraz 20, a ty miałeś?
No, 19.
Aha. No tak. Myślę, że 21. Ja mam literkę B. B, B. Nie będzie miała nic Meri. Mario wszystko zabrał. To co szczęśliwe w zdrapkach.
<clears throat> Nie powiem, kto wybierał.
No i nie, ja nie. Nie, ja nie byłam. Nie, ty wybierał, nie? No, nic nie mówię, słyszycie? No to znaczy, że tak. Widzicie? No tak, ja. No to tak właściwie było takie właściwie raz, dwa. Ja biorę, on bierze i tak raz, dwa, trzy. Będziesz patrzył, czy nie gubię. Dzisiaj ci pozwalam, jakby co. Tylko żebyś nie rozpraszał mnie. Mamy. To jest takie fajne, nie?
No jak jeszcze jest czym je uzupełnić, to jak najbardziej.
No właśnie, no właśnie.
Samym A krzyżówki nie zmontujesz.
No nie, czy ja tu pominąłem jakieś A?
Wydaje mi się, że nie.
One się już skończyły.
<clears throat>
One się już skończyły tak szybko.
To tam chyba T.
To jest literka T. Tu mamy T. Tylko dwa T?
Na to wygląda.
Chyba tak.
Mhm.
Faktycznie. Ja się chciałam rozpędzić, nie?
Na to się nie ma co za dużo rozpędzać.
<laughs> Ale musiałam użyć <laughs> hamulca. Tu mamy jotkę.
Malutka krzyżówka, to szybko się hamulce włącza.
No, trzeba, bo byłby wypadek. Bo jakby za szybko się rozpędził. Dobra.
Tak, byłaby szybka droga do pustaka.
<laughs> No tak, tak. Tu mamy O. Tu mamy O. Ja tak skaczę, zamiast po kolei patrzeć. Ale chyba więcej nie ma.
No niewiele to zmieniło.
<laughs> Mamy E. Mamy E. Tu mamy E. B. M. Jeszcze dziś mamy E.
Chyba nie.
Nie. Kolejna jest to literka K. W tym długim wyrazie dosyć dużo jest, nie?
No nawet się tak w miarę.
Literek, no, K. Mało tego K. N. Panna. I tu jeszcze, czy tutaj mamy N-kę.
No i starczy.
Teraz mamy S. Manifest. S, S, S. Urururu, gdzie tu jeszcze nie ma więcej?
No nie.
Ale mało. Za mało. Nie może tak być. Tu mamy dwa, tu jest trzecie, czwarte. I to tyle.
Mhm.
V to chyba u mnie nie było, u ciebie było, nie?
Nie, tym razem nie.
U, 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 U. Kurczę, widzicie, kochani, ja przegram rywalizację, a on wygra długopis.
No jedź dalej.
Matko, nie ma U. Kolejna to literka G. Czekajcie, może jakoś tak to trzymać, już nie wiem, matko, statyw ruszam, wszystko ruszam. Zaraz to wszystko spadnie. <laughs> Tu mamy Iga, gra. Migacz. Żadnego wyrazu nie mam.
Kurczę. No to ja wiem, że to pustaki, bo to po kolei chyba wszystkie jakieś było, tak? Były.
No jakoś tak.
F, a to ja chyba nawet wybierałam, ja kupowałam z maszyny, tak jest.
Mhm.
To dlatego to tak wychodzi. Ale coś było wygrane, także Mario coś tam już coś tam wygrał.
Już coś jest.
On jest bogaty normalnie.
No, no.
H nie ma w ogóle.
No nie ma.
Jeszcze dwie ostatnie, no jak to może być ani jednego wyrazu, zawsze dają dwa. Na pocieszenie, że są.
Mhm.
No dobra, już ostatnia, to wiadomo, że to mamy jeden wyraz, to już nic nam nie da. Zima, no niedługo będzie zima, to wszystko.
Nie, no jeszcze jest iguana akurat, ale...
Aha, iguana, a to jest drugi. A, no dwa, bo dwa dają.
No. Mm.
No, dobra, zgadza się, dwa dają. Ale kukuku nie ma. <laughs> No, Q, Y.
No nie. No dobrze, to teraz szczęśliwe linie z numerkiem 65 i szukamy. Zaczniemy sobie może od kwiatka. Tu mamy kwiatka. Więcej kwiatków nie widać. Następnie jest winogronko. Winogronko, gdzie jesteś? Tutaj. Dobrze. Dzwoneczek. Tu mamy dzwonek. Tu mamy dzwonek. I jeszcze gdzieś? Nie. Krabik. Krabik jest tutaj.
<laughs>
I tutaj.
No, dwa.
Dwa aż były, no.
Wow.
Korona. Tu mamy koronę. Tu mamy. I to tyle. Następne jest serduszko. Serduszko występuje tu na dole, to widziałem, ale więcej nie ma. No dobra. Bierzmy się teraz za słonika.
<laughs> Tego nie ma.
Nie ma.
<laughs> Uciekł. Jak mówisz, bierzmy się za słonika.
No.
No to zwiało.
Pomarańczka. Pomarańczkę mamy tutaj dwa razy. Dobrze. Kolejny jest księżyc. Ten się tu odwrócił, ten się odwrócił. Nie, tego nie ma. Dobra, truskaweczka. Mamy truskawkę, drugą truskawkę, trzecią. O, truskaweczek było parę. Niesamowite. Następnie mamy jabłuszko. Jabłuszko. Czy jest gdzieś jabłuszko?
<laughs> Na drzewie.
Jabłuszko. No chyba tylko, bo tu nie dali. Wisienki. No wisienki tu widzę na dole. Tu widzę.
Ale masz tego brokatu, ściągnij to. <laughs> To się już nie drapie, jak tam się uzbierało.
Dobra, przechodzimy, zmienimy z powrotem stronę.
<laughs>
Teraz mamy tak gwiazdeczkę.
Tu mamy gwiazdkę i tu mamy gwiazdkę. Następne są kości, których niestety nie ma. Trefelek. Trefelka to widziałem. Trefelek mamy tutaj. I to tyle.
No.
Słabo. Teraz śliweczka.
Śliwa.
To się jej coś nie widzę.
No nie ma. Ja mam. W słoiku są.
Coś za dużo tych pustych symboli.
<laughs> Kompocik jest za chwilę.
Ananasik, no, no, no. To na pewno.
<laughs>
Ananasik. Teraz tęcza. No tęcza to jest. Jedna, druga i trzecia.
Mhm.
Zostały mi 4 symbole. Zaczniemy sobie najpierw biedroneczką. Tu mamy biedroneczkę, drugą biedroneczkę.
No.
Coś tu mało zostawili.
Ale mam.
Słoneczko, którego już nie ma.
No jeszcze dwa, to może coś będzie.
Garnuszek. No tak, co będzie?
No nie wiem, wygrana.
Dali złoto. No to tutaj złoto nic nie pomaga, tu nie pomaga i tu również nie pomaga. To mamy tym razem pustaczka.
A to tutaj się nie przejmuj, bo i tak wygrywasz już. Mi zostały tylko szczęśliwe linie, które te będą już obokami na pewno też. Także tutaj się proszę nie martwić. Ja mam z numerkiem, kochani, 64. Muszę jakoś tak, żeby to było wszystko. O, chyba teraz będzie dobrze. Jak nie, to krzyczcie. <laughs> Na pewno usłyszę. <laughs> Kluczyk.
No nie.
Już pierwszy symbol nie ma. Krabik. Krabik jest. No. Kolejne. Kości. Są kości. Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Nie ma.
Pomarańczki. Pomarańczki też nie mam. Oj, niedobrze. Niedobrze jest. Jabłuszko, jabłuszko też nie.
Nie widać.
No jak to tak można? Jesienią są owoce. Jeszcze właściwie nie jest jesień.
Jeszcze lato.
Cytrynka. Jeszcze lato. A szybko ciemno się już robi. Już koło 20, nie? Serduszko dla Was, kochani. O i właśnie jest. Pięknie, że jest. I jeszcze jedno. Następna podkowa.
No się jakaś znalazła.
No. Pocieszenie. O, gruszeczki tu są dwie. Tylko te.
Ale niżej to już ich nie ma co szukać.
Księżyc, o ja mam, a ty nie miałeś, widzisz?
Mhm.
U mnie on się pojawił. I to odwrotne też. Śliwka.
Śliweczka, więcej nie ma śliweczki. Sakwa.
Co to by truskaweczka by pasowała?
O, tak, czekaj, teraz ja szukam. A, sakwa, dobra, nie ma już.
Sakiewki, ale nie ma. Nie ma więcej.
Wisienka. O, jest linia.
No, super.
Jest, nie będę miała na zero. Hurra. Wisienki, hurra. Jest 3 złote. No ale ty masz i tak wygraną.
Ale wyżej jeszcze jedna jest.
Ale tutaj tak. Ale ty masz większą wygraną, także wygrywa, na pewno wygrywa, wygra Mario.
No, jeszcze nie jest przesądzone, co tam jest, się kryje.
No tutaj widzisz, jakie są, że mogą dawać teraz takie, wiesz, pustakowe, nie?
Mhm.
No, bo jedna linia jest.
Ale pod tą jedną linią nie wiadomo, co się kryje.
A czy ja mam słonia? Też nie mam.
Też nie masz słonia.
Dzwoneczek.
Tego on gdzieś był.
Dzwoneczek jest. Aha. No, z tą pod jedną linią to wiadomo, co się kryje. 3 złote. Teraz tu mam trefelek i tu jeszcze trefelek. No teraz co im mogą dać? Banan, garnek. No. Tylko dobrze zrobiłem? Aha, teraz widzę, że jest arbuzik, ale pewnie nie ma tu.
Dobrze, dobrze.
No nie.
Niezbyt był potrzebny.
Biedroneczka to jest tutaj. Tu, a garnek nie, bo <laughs> byłaby linia. To dadzą pewnie ananas. Nie, też nie.
No, ananas by się przydał właśnie.
Poczekaj. A, gwiazdka. No właśnie, nie myślałam o gwiazdce, że może też nic nie daje. Jest banan.
Jest i banano.
I ostatni symbolik, kochani. Winogronka. Tu nie dają, tu nie dają, tu nie ma. Tutaj nic nie da i nie da. No to mamy 3 zeta. Ru, mówiłam. Fajnie jest. No ale i tak jest DD, tak.
DD.
Ale i tak wygrał Mario. Czyli nasza rywalizacja wygląda tak.
3 złote w krzyżóweczce. 3 w szczęśliwych liniach.
A to jest moje.
No ale tu jeszcze dodatkowo jest dwójeczka.
No, czyli ty 5 zł, ja 3 zł, tak miało być, mówiłam powiedzone. I co? Wygrywa Mario. Nagrodę Mario otrzyma oto ten piękny długopis. Proszę.
No dziękuję, dziękuję.
<laughs> Wygrałeś, brawo.
Nagroda przekazana.
Dobra, nie jest tak źle, kochani. Myślałam, że będzie gorzej. Jest 8 zł.
Kończymy ten odcinek.
Chociaż coś wpada, bo czasami to właśnie, jak wiecie, są odcinki po prostu zerowe, nie ma nic. Także chyba dobrze.
Pewnie.
Bo ty się cieszysz, wygrana jest. Prezent dostał. No. Także kochani, dziękujemy, że jesteście tutaj z nami, że nas oglądacie, to jest przemiłe i piszecie cudowne komentarze. My Was pozdrawiamy i zapraszamy na kolejne odcinki.
Do zobaczenia wkrótce.
Buziaczki, pa pa!
Pa.